Posmarowałam wazeliną opony koleżanki. Dziękowała mi za ten genialny patent. Mało kto wie o tych różnych zastosowaniach wazeliny. Wazelina to nie tylko świetny produkt do skóry, ma właściwości natłuszczające i konserwujące. Świetnie zabezpiecza powierzchnię. Nałóż trochę wazeliny na czyste opony i wetrzyj ją miękką ścierką z mikrofibry. Opony odzyskają głębię koloru i będą wyglądały jak nowe. Dodatkowo będą zabezpieczone przed pękaniem i przesuszaniem. Kolejnym świetnym zastosowaniem jest deska rozdzielcza. Delikatnie przetrzyj ją wazeliną, aby nadać satynowy połysk i zabezpieczyć przed promieniowaniem, które powoduje pękanie i blaknięcie. To samo możesz zrobić z kierownicą. Będzie wyglądać jak nowa i dłużej zachowa elastyczność. Na koniec nie zapomnij o plastikowych elementach na drzwiach. Wazelina nie tylko nada głębi koloru, ale także usunie drobne zarysowania. To tani i naprawdę skuteczny sposób, który robi ogromną różnicę.